Hejka, ja was znowu pytam po tej dziwnej dziewczynce i ze mną dzisiaj się nie boję, bo mam bagietę. <laughs> I, i to mam, ale bagieta jest lepsza. Yy, w ogóle coś puszczę. Nie, nie puszczam, bo zno- jak ta dziewczynka znowu przyjdzie, no to ja, mo- ja wyjdę na chwilę z domu się przewietrzeć. Bagieta w ręku, pamiętajcie. Nie, bo jeszcze sobie przekąszę. Wiecie co? Ej, tam coś jest, patrzcie! Co to jest? To znikło! Ej, ej ja, ja wam powiem, że ja wchodzę do domu i nie wychodzę, y, zamykam na kłódkę i ja, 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 ja już nie wychodzę, coś, coś sobie pooglądam. O, The Last Quest, to jest mój ulubiony film. Yy, yy, witam, za, yy, zaraz wam, yy, jak się pooglądam, no to yy, spotkamy się. O, ale super było. Jaki super seans, w ogóle... Yy, w ogóle wi- yy, widziałam w wiadomościach, że mówili o jakiejś studni. To ja zobaczę w ogóle, że tam są jakieś bogactwa czy coś. Tam coś widzę, ale tam ten gościu był. Zobaczę, czy nie ma go. Bagieta, bądź przy mnie. Zakaczam jeszcze wyjdę. Nie ma nikogo, może mi się przewidziało. Dobra, to mówiono o tej studni, pokazywano ją. Dobra, to ja wchodzę. O! Jezu! Co to tam tańczy? Nie! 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 O, bije mnie to, bije mnie to! Spadłem gdzieś, spadłem gdzieś. Co to jest? Co to jest? Uciekam, mama! Ła! Ła! Ła, spadłam znowu, co jest? Ła! To mnie zaraz zabije. To zaraz zabije. Uciekam. Do domu, do domu. To mnie goni! To mnie goni! <laughs> Co to jest? Uciekam, uciekam, szybko, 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 szybko. Wchodzę, wchodzę. Jest. Dom zamknięty. Jezus Maria. Jezu. Co to było? Dobrze, że mam dom zamknięty i to nie wejdzie co coś. Wiecie co? Ja może pójdę się gdzieś ukryć, nie wiem. W jakiejś szafie czy coś. Kurde. Gdzie się prze- to przed tym czymś ukryć? Yy, tutaj jest... Nie, tutaj nie. Tutaj może? Nie. W garderobie. Co to takie sapanie? Może tego nie słyszycie, ale jakieś coś tam sapie. Ja pierdolę. Jezus. Czekaj, co tu jest? Dobra. Ej, nie mam jakiejś szafy? Mam garderoby?
<laughs> Musieliście to słyszeć teraz, ale dobra. Nie, może na dole mam coś. Jakąś szafę. Co? Co za mówi coś tam? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ile tu mam w ogóle łazienek? Wiecie co, może tutaj się schowam. I poczekam, aż będzie jak trochę mniej i myślę, że będzie bezpiecznie i żadnych odgłosów nie będzie dziwnych. Ej, wiecie, wiecie co? Ej, wiecie co? Moja bagietka mówi. Mam trochę mało życia, trochę jestem zraniona, ale myślę, że już może wyjść, bo żadnych odgłosów nie ma. Dobra. Co to? Ej, to do domu się! To do domu weszło, patrzcie! Co to jest? Co to jest to coś? Nie boję tego! Co to jest? A! To przez ścianę wygląda! Co to jest? To tańczy tam! <laughs> Jezus! Co to jest? Uciekaj, uciekaj! Oła! Uderzyło mnie to coś! Czekaj, uciekam, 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 uciekam. Szybko tutaj. Jednak to było chyba dobry pomysł, żeby tutaj wejść. To idzie, to się zbliża. Jezus. Nie. Co to jest? Jezu! Go! Nie, nie. Wiem, co zrobię! E, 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 że, że, że nie umrę. Włącz. Legend never die. Dobra, wiecie co? Tutaj się schowam.
Legends never die when the world is calling you.
Wstawaj stąd! Co się dzieje? Wstawaj stąd!
You play,
Co? I co to było? To coś znikło? Właśnie, jeden się survive.
they never lose hope when everything's cold and the fighting's near.
O.
Deep in their bones, not right into smoke when the fire is fierce. No, never die.
Aaaa!
Co to jest? Co to było? Ja pierdziel, co to jest? To jest ona! To jest ona! To jest ona! Co, je, co to jest? Czemu ona tu powróciła? Ona powróciła! Aaa! Ej, hejka, yy, hejka, yy, yy, pewnie się zastanawiacie, czemu jestem taka yy, szczęśliwa, bo już parę dni i jest spokój yy, i sobie pomyślałam, że taki ładny dzień i pójdę na zakupy. Yy, bierzemy auto. Yy, gdzie jest? Ja się już gubię w tym domu. Dobra. Kurde, zapomniałam, że auta nie ma, bo mechanik, ale... Dobra, zaczekamy, jak auto przywiozą. Dobra, już auto jest. Patrzcie, tutaj jest. O! Co jest z nim? Mechanik, co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś z tym autem? Dobra, już <laughs> jest dobrze. Kurde, musimy otworzyć garaż. Widzicie? Nikogo nie ma. Kurde, co z tym? Dobra, muszę zamknąć garaż. Ej, co to jest? Kto to jest? Ej. Ty. Zapytam się, czy ja. Ja? Co? Fuck. Ja? Ja się do niego nie zbliżam. Co? Co jest z nim? Z nim z jego... Nie! Nie! Nie, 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 nie. Stop. Stop. To. Jezu! Nie! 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 Nie!
Kto to? Kto to? Idź se! Nie mogę wjechać! Przyjadę go. Bum. <laughs> Nie. To znowu on. Wiecie co? Y, nie, ja nawet się nie martwię o auto. Ja sobie tak. Jest on tu? O, bagietka mnie uratowała. To wjadę może autem do garażu faktycznie. Żeby on tutaj nie wlazł. Dobra, już nie wejdzie. Wchodzę do środka. Nie wiem, co to było. Już patrzcie na moją minę. Nie, nie. Nie, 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 nie chcę tego. Nie. Mam tego dość. Ja tego dość. Półka, bagietka, zabij go. Jesteś moim posłańcem. Co? To koniec. Off. <laughs> Ciekaw. Nie, zabił mnie ten. Patrzcie. What the fuck?